To są poważne bzdury, to prawda wychodzi na wierzch. Rozgryzamy dramy i wbijamy w nie nóż i widelec. Z Reddita dramy oceniamy śmiało, naprawiamy świat. Choćby mało, to nadal.
Dzień dobry bardzo, witamy w następnym odcinku podcastu Poważnych Bzdur. To jest moja gościni Klaudia, z którą dzisiaj będziemy rozmawiać o bardzo poważnych rzeczach i oceniać, czy ktoś jest dupkiem za mikropenisa.
Co?
Uuu, to jest historia!
<laughs> O nie.
Czy jestem dupkiem za to, że czuję się oszukana, bo mój świeżo poślubiony mąż chciał czekać z seksem do ślubu, a podczas nocy poślubnej okazało się, że ma mikropenisa?
Czyli oni się nigdy nie widzieli nago.
Chyba tak. Spotykaliśmy się tylko sześć miesięcy. Byliśmy zaręczeni, kolejne sześć, a ślub wzięliśmy w sobotę. Dosłownie kilka godzin temu wróciłam z podróży poślubnej. Mój mąż nie jest religijny, po prostu mówił, że jest starej daty i dlatego chce poczekać z seksem do ślubu. Spryciula. <laughs> Parę razy prawie do czegoś doszło, ale zawsze w ostatniej chwili się wycofywał. Ja próbowałam i byłam otwarta, ale on zawsze mówił, że to za daleko. No i teraz podczas nocy poślubnej okazało się, że coś, czego się nie spodziewałam. Czy jestem dupkiem za to, że zaczęłam się nad tym zastanawiać i że jestem trochę zła, że dopiero w noc poślubną dowiedziałam się czegoś tak istotnego? Nie zamierzam go zawstydzać i szczerze, nie mam nawet pomysłu, jak o tym porozmawiać i nie szukam tu porad. Zachowałam się, jakby wszystko było normalnie i dałam się ponieść chwili, ale nie wiem, czuję się trochę oszukana. Jakby to nie było do końca kłamstwo, ale jakaś ukryta prawda, coś co celowo przemilczał. To był duży szok, mówiąc delikatnie. Co myślisz o takim zachowaniu?
Ale kogo oceniamy?
E, no pani chce wiedzieć, czy jest dupkiem za to, że zaczęła się nad tym zastanawiać. I że, i że się z tym źle czuje, że ktoś ją oszukał.
Ale w ogóle nie ma informacji, jak długo byli w związku.
No byli. Spotykaliśmy się tylko sześć miesięcy, byliśmy zaręczeni kolejne sześć, a ślub wzięliśmy w sobotę. Czyli pewnie po roku. Rok. Rok być ze sobą. To jest dużo. No ale podobno nie rozmiar. <laughs> Nie mam pojęcia.
Ale <laughs> rok to nie jest dużo na ślub. Nie, dla mnie...
Tak wygląda zawstydzona Klaudia. Eee...
<laughs> Nie napiszę na moim Instagramie, żeby ludzie...
<laughs> Żeby ludzie dawali pięć gwiazdek, to przynajmniej cztery.
To...
Cztery też jest dobrze. Eee, na Spotify można dać gwiazdki, więc daj...
Dawaj... <laughs> Więc dawajcie jedną za dobre historii. <laughs>
<laughs> To było już pięć dobrych historii, czyli pięć gwiazdek jest super.
Do, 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 do której kamery mam mówić? <laughs>
Ej, no to znaczy,
Nie, dobra, nie, dla...
to jest pewien problem i nie wiem, jak to robią ludzie, którzy są wychowani w wierze katolickiej i dopiero seks po ślubie.
<laughs> Ale on, ale to nawet nie chodzi o wiarę tu w tym wypadku.
No właśnie, właśnie. No to chodzi o to, że...
On po prostu stwierdził, że jest starej daty.
Znaczy on specjalnie...
Ale on to, to brzmi, jakby to zrobił specjalnie.
Nie. On to zrobił specjalnie. On wiedział, że nic się nie stanie. Ale w ogóle po co tak oszukiwać? Znaczy, to się wyda. <laughs> To nie, to nie jest tak, że się nie wyda.
<laughs>
Więc...
No nie wiem. Ale to pewnie była historia typu jest wspaniałym partnerem. <laughs>
<laughs> Dzień dobry, mówi na klatce, jest bardzo miły, pomocny, przynosi kwiaty.
Ale my w ogóle nie mamy tam żadnych informacji, jeżeli chodzi o ich związek. No dobra, no jak to nie jest ważne, to nie jest ważne. Ale no jak oni rok byli razem i ona się zgodziła czekać do tego ślubu,
No, no zgodziła się.
no to też trochę wychodzi na to, że ten seks nie jest taki, dla niej taki ważny.
No jest, dlatego po, sześć, po, po dwunastu miesiącach wzięli ślub. To, to, <laughs> to widzisz, widzisz, dwanaście miesięcy do ślubu to nie jest długi czas, ale dwanaście miesięcy bez seksu już jest, <laughs> więc...
<laughs> To dlatego? Czy to był główny czynnik? To to jest ta cała tajemnica. To jest do wszystkich dziewczyn. Nie wiem, gdzie mówić.
Tu, tu.
<laughs> Które, które chcą zmusić mężczyznę do szybkiego, do szybkich oświadczyn i do szybkiego ślubu.
Myślę, że tak, myślę, że tak. Katolicy bardzo szybko przecież wychodzą za mąż.
Powie, powiedzcie, że chcecie czekać z seksem do ślubu. Ale to w ogóle jest takie rozwiązanie.
No i...
<laughs>
Myślę, że to jest trochę miecz obusieczny, bo też, bo też ty nie sprawdzisz faceta.
Jak zmusić faceta?
A coś jak się okaże, że ma mikropenisa?
Ale to zależy, ale to po prostu dużo ludzi na przykład chce wziąć ślub. I tyle.
Aha, dużo i nie mieć seksu już przez całe życie, tak?
To nie wiem.
Wziąć po prostu, wziąć ślub.
<laughs> To wtedy trzeba określić swoje priorytety.
Albo ślub, albo ten. No bo nie, dla mnie w ogóle, e, już abstrahując od seksu, ale dla mnie w ogóle na przykład wzięcie ślubu bez mieszkania ze sobą i po, bez poznania siebie w takich, wiesz, na zwykłych, to w ogóle nie, nie wiem, jak można tak.
Aha.
I to jeszcze, wiesz, to nie jest tak, że bierzesz ślub i możesz sobie powiedzieć, dobra, to ja już się znudziłem i w sumie to mi nie pasuje, tylko ci ludzie chcą ślubu na całe życie.
Nie.
Więc nie wiem, dlaczego ludzie się zgadzają na coś takiego.
Klaudia chciałaby powiedzieć bardzo dużo rzeczy, ale wie, że ten odcinek wyjdzie publicznie i ona się boi mówić dużo rzeczy, więc nie wiem, co zrobić.
<laughs> Nie, no bo z jednej strony, jeżeli ten facet faktycznie to zataił i jeszcze, jeszcze wymyślił sobie takie wytłumaczenie, typu jestem starej daty, więc chcę pocz- Ale w ogóle co to jest za wytłumaczenie? <laughs> To w ogóle zacznijmy od tego.
No jestem starej daty i chciałbym poczekać z seksem do ślubu, bo...
Przecież on nigdy nie, wcześniej nie ma, z nikim nie uprawiał seksu?
Chyba nie.
Czy z nią po prostu chce czekać do ślubu?
No to jest dobre pytanie, no. Nie, jest taka teoria, że jak przed ślubem współżyjesz, to potem ten ślub nie jest aż taki ważny.
Tak?
Tak, no, tak słyszałem. Więc, więc to może być to, wiesz, bo jeżeli z kimś jesteś przez te dwanaście miesięcy bez seksu, to znaczy, że musisz mieć jakieś inne walory i inne wartości.
Ale to dla ludzi religijnych.
Więc
No to mówię, no pewnie był świetnym partnerem.
no właśnie, więc, więc tak można sprawdzić, czy ktoś jest też świetnym partnerem, a nie tylko dobry w łóżku.
No dobra, ale to nie, dobra, to już nawet nie chodzi o ten seks, ale chodzi o to, że jeżeli on faktycznie chc- wymyślił sobie takie wytłumaczenie, żeby coś zataić, to z czymkolwiek innym to byłoby słabe, bo jednak w jakiś sposób próbujesz kogoś oszukać i ta dziewczyna ma totalne prawo, żeby się czuć z tym źle, bo to już nawet nie chodzi o ten konkretny temat, to chodzi o każdy inny temat.
Mm. Mhm. Zgadzam się.
W jakiś sto- w jakimś stopniu chciał ją oszukać.
Zgadzam się. W ogóle się zgadzam.
Zgadzasz?
Tak, z tym się zgadzam. Jest chujkiem. Nawet nie takim małym, tylko wielkim chujkiem.
Ej, czy my się pierwszy raz zgadzamy?
Jest taka szansa, no. Nie, chyba żeśmy się zgadzali przy pierwszym, no.
Przy pierwszym.
Nie, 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 tu się zgadzam.
No, dobra.
Ale
No dawaj.
jest update.
No. Jaki update? Nie doczytałeś historii?
Jest update do tej historii dzień później.
Czyli ja to oceniałam bez wszystkich informacji.
Czy jestem dupkiem? Bo mój mąż zobaczył mój post i teraz chce mnie zostawić <laughs> i pozwać. Twierdzi, że chce unieważnienia małżeństwa i rozważa pozew za zniesławienie. Mówi, że to tylko kwestia czasu, aż ktoś ujawni jego nazwisko. Zobaczył mój post przez starego znajomego, który wiedział o jego mikropenisie, czyli jednak ktoś wiedział o nim. I zauważył na Facebooku, że właśnie wziął ślub. <laughs> Teraz mój mąż nie wie, ilu jeszcze osobom ten znajomy mógł to powiedzieć i kto jeszcze może go zidentyfikować. Czyli ile kobiet jeszcze nie będzie mógł okłamać w przyszłości. <laughs> No.
<laughs>
W ogóle zniesławienie wydaje mi się, że jest wtedy, kiedy się mówi nieprawdę o kimś, a nie jak się mówi, nie wiem.
No a masz jakąś konkretną skalę na mikropenisa? <laughs>
Ja myślę, że to jest jakiś medyczny, ja myślę, że to jest jakiś medyczny,
Ale myślisz, że to jest medyczny, czy myślisz, że to jest jej ocena?
nie, myślę, że to jest medyczny. No jeżeli jego kolega wiedział o jego mikropenisie, to myślę, że to jest, myślę, że kolegom nie mówi się, że ma się małego.
<laughs>
Nie wiem w sumie.
Ale to dlaczego, ale to jeżeli chodzi o ten update, czy ona miałaby być dupkiem, dupką przez to, że on się dowiedział? Czy przez to, że jego znajomi?
No, no,
No bo to, że... No dobra, no to w sumie to, że ktoś mógł go zidentyfikować, to było słabe. Nie mogła tego zrobić z jakiegoś anonima? <laughs>
no to to było anonimowe, no ale, no ale może nie ma dużo ludzi z mikropenisem, którzy w sobotę wzięli ślub.
Którzy wzięli ślub.
<laughs> Nie mam pojęcia. Znaczy on pewnie mógł to zaprzeczyć do tego kolegi, powiedzieć, nie, no musi być jakiś inny. Ale...
<laughs> Nie wziąłem ślubu w sobotę.
<laughs> Wziąłem w niedzielę.
<laughs>
<laughs> W U S A była niedziela. Jeszcze jest aktualizacja do oryginalnej historii.
Jeszcze jest aktualizacja?
W zeszłym tygodniu poruszyłam z nim temat tego, że celowo to przede mną ukrywał. Powiedział mi wtedy, że był pewien, żebym go zostawiła.
No dobra, no, no to to w ogóle nie jest jej wina.
No to sorry, no to... No to sorry. Gdybym się dowiedziała przed ślubem, <laughs> po ślubie to go nie zostawi. Nie? W ogóle to...
No, teraz to on chce unieważnienia.
Ale w ogóle to... Mieć w mózgu coś takiego, że ślub powoduje, że już wszystko może się wydarzyć i po prostu będziecie razem, to jest straszne.
Ale w ogóle dużo ludzi ta- ma takie podejście, że jak weźmie ślub, to jest coś pewnego.
To nie, i że nie trzeba się już starać.
Może, może nie to, że nie trzeba się starać, ale że to już jest taka zaklepana osoba.
Bez...
Ja w ogóle bardzo...
To się zdziwią.
Ale ja...
<laughs> Ale wiele się zdziwi.
Może nie, bo jak... Nie, bo jak dwie osoby mają takie podejście, że to już jest ta osoba i że to jest zaklepane, to ja myślę, że się nie zdziwią.
Znaczy to wtedy jest też, wiesz, no tak było za czasów naszych rodziców i rodziców naszych rodziców, gdzie, gdzie to było zaklepane, ale to wcale nie były dobre małżeństwa. To może lepiej, żeby tak nie myśleli. No często ludzie zostawali w małżeństwach tylko dlatego, że tak wypada. No, on pił, on palił, on bił, a wciąż małżeństwo było, no bo tak musi być. Więc to nie jest dobrze.
No to prawda. Ludzie w takich związkach zostają bez małżeństwa.
Hmm. To prawda. Ale, ale myślę, że częściej w małżeństwach mimo wszystko.
<laughs> Nie wiem. Um, na zdrowie.
Dziękuję. <laughs> Specjalnie wyciszyłem mikrofon, żeby nie było słychać.
<laughs>
A tutaj no. No.
Wszystko się wydało.
E, chciał ze mną o tym porozmawiać wcześniej, ale bał się, że odwołam <laughs> ślub.
Ale co to za...
Nie, dla mnie w ogóle ta historia jest absurdalna.
To w ogóle obojętnie co to by była za rzecz, jeżeli on czegokolwiek nie powiedział przed ślubem, tylko dlatego, że bał, że się ten ślub odwoła, to znaczy, że jest chujem.
No dobra, ale z... tak, to prawda, on jest chujem.
Tak.
A...
Jest większym chujem niż ma.
Chujkowe żarty. <laughs> Bye, Marek Knapę. <laughs> Dajemy pięć gwiazdek. <laughs>
O. Na zachętę.
yy, na zachętę czego? Bo jak będzie wie... O, ale mnie teraz nie słychać.
Tak powinno zawsze.
Dobra. Dajemy pięć gwiazdek za to, że ogarnęłam, gdzie jest mikrofon. <laughs>
Chciał ze mną o tym porozmawiać wcześniej, ale bał się, że odwołam ślub, a jeśli potem rodziny się o tym dowiedzą i zacznie się plotkowanie, to by go zniszczyło. No i właściwie dokładnie to zrobiłam, tylko na oczach całego świata <laughs> przez Reddita.
A ty jeszcze o tym powiesz w podcaście.
Ale on o tym nie wiedział, dopóki nie zobaczył posta wczoraj wieczorem. Nie powiedziałam mu wtedy, że go opisałam w internecie. A, bo to była przed, przed tym, jak on się dowiedział. Dobra, aktualizacja, kumam. Nie, nie, nie.
Ona mu powiedziała? Nie.
Że ona z nim porozmawiała po tym, jak napisała post, ale jeszcze on się nie dowiedział o tym poście.
Aha. Um, nie, to co chciałam powiedzieć, to to, że on jest chujem.
Tak.
sto procent.
Zgadzam się. Dupkiem. Ona...
Dupkiem. Y, ale ona jest niemądra. <laughs>
Ona, ona była zakochana, może dostała do niego, od niego biżuterię z opalem.
Nie. Nie. <laughs> Może to ta sama historia. Y, nie, bo nie wiem, jak już bierzesz z kimś ślub, no to jednak musisz się trochę dowiedzieć o tej osobie. A to nie...
Trochę dowiedzieć o tej osobie, no.
<laughs>
No. A czego takiego, dobrze, czego takiego trzeba się dowiedzieć przed ślubem o osobie?
Taki question. Nie wiem, jeszcze nie brałam ślubu.
No ale, no ale powiedziałeś przed chwilą, że trzeba się dowiedzieć o ślubie, przed ślubem o różnych rzeczach.
Jeszcze nie robiłam researchu.
Grupa krwi kiedyś była ważna na przykład, bo był problem, jak ktoś miał plus i minus.
Już nie jest?
Nie, teraz medycyna sobie z tym radzi.
Poszła do przodu.
Tak, tak. No. Było coś takiego, że jak facet miał plus, a kobieta minus, to coś tam było.
To nie mogli brać ślubu?
To nie, z dziećmi.
<laughs> Myślałam, że jak, myślałam, że jakby jedno potrzebowało krwi.
Ślub prowadzi do dzieci.
<laughs>
No to czego się trzeba dowiedzieć przed ślubem o, o, o tego? Powiedz naszym widzom, zapraszam. Czego musicie się dowiedzieć o swoich partnerach? Wielkość penisa już mamy z głowy.
Okej, czyli o tym nie muszę tego...
No, o tym nie musisz mówić, nie.
Teraz czuję się zawstydzona. Nie wiem, nie brałam ślubu, nie wiem, czego trzeba się dowiadywać. Czego trzeba się dowiedzieć o kimś.
Nie wiem, no właśnie tak, tak jak myślałem, to o tym, jak się z kimś mieszka i jak ktoś sobie żyje i, i czy nie zostawia skarpetek wszędzie, albo czy nie śpi w skarpetkach. Może komuś przeszkadza, że ktoś śpi w skarpetkach.
Ale w ogóle skarpetki to chyba nie jest nawet aż taki problem.
To zależy, no dla, dla większości ludzi nie, dla niektórych problemem jest oddawanie biżuterii, co też nie było w tym <laughs> odcinku.
To znaczy ja w ogóle jestem taką osobą, która potrzebuje partnera, który dba bardziej o czystość niż ja. To, to ja by, to ja bym była tą osobą, która zostawia skarpetki.
Mm, to nie jest trudne. Mieszkałem z tobą, to nie jest trudne.
<laughs>
<laughs> Tak, zgadzam się. <laughs>
Mieszkałeś ze mną, byłam tu kilka...
Trzy.
<laughs> Trzy razy.
<laughs>
Ej, wiesz, że za każdym razem, to ja nie wiem, czy to jest do podcastu, chyba nie. Ale tak sobie myślałam wcześniej, że za każdym razem, jak ja tu przyjeżdżam, jestem na jakimś innym etapie życia. <laughs>
Mm.
yy, tak, ale co jeszcze trzeba się dowiedzieć? Nie wiem, dla mnie ważne są... Dla mnie bardzo ważne jest nastawienie do używek.
O, to, te, to wydaje mi się ba- bardzo ważna rzecz.
I dwa, ale w ogóle też do wartości. Na przykład zauważyłam, że mnie strasznie razi to, w sensie, na przykład ja jem mięso, ale bardzo mało i na przykład bardzo mnie razi to, jak ktoś ma podejście, że musi jeść mięso pięć razy dziennie, bo inaczej nie przeżyje.
Mhm, rozumiem. No, wartości, myślę, że w ogóle wspólne wartości są łatwiejsze, ale myślę, że też fajnie się o nich dowiedzieć, fajnie je znać, ale niektóre można chyba przeżyć, no.
No nie, no niektóre można przeżyć, ale mi się wydaje, że ja mam dużo takich, których bym nie przeżyła.
Warto wiedzieć w ogóle, może ta kobieta jakby się wcześniej dowiedziała o, o jego schorzeniu, bo chyba można to nazwać schorzeniem, jeżeli to jest tak medycznie powiedziane.
Ale tam w ogóle nie jest wspomniane, że to jest medycznie powiedziane.
No myślę, że sama nazwa.
Ona tak to nazwała. Tutaj mamy nadal jedną stronę.
Jej, jej, jego kolega też wiedział, że ma mikropenisa.
Dobra, nieważne.
Nieważne. Może jakby się dowiedziała, może zupełnie inaczej by było. Może jakoś, może by jakoś sobie popróbowali w łóżku, może by było dobrze, może
Ona się czuka... <laughs> O Boże, tak.
czuła oszukana.
<laughs>
Tak. I, i zgadzam się całkowicie.
No, no właśnie.
Więc tak. Ona, dupek,
Zero.
Mogłaby tę historię opisać bardziej anonimowo. Znaczy nie mówić, że w sobotę miała <laughs> ślub właśnie.
Mogła, ale z drugiej strony jak publikowała to na jakimś Reddicie,
No. Czy...
to jak mogła założyć, że akurat jego znajomy to przeczyta?
No nie wiem, bo to jest ciekawa historia, która pewnie jest też w naszym podcaście, więc to mogło polecieć gdzieś daleko.
Aha, to dobra. To jest to, co się klika. To t- takie rzeczy ludzie słuchają.
Tak.
Okej.
Dlatego to robimy.
Dobra, nie ogarniam, je, jeszcze nie ogarniam.
<laughs> Bo ma się klikać.
Dawajcie.
Dobra, a on?
No nie, no to, to na maksa jest dupkiem.
Na maksa. Też uważam. Max dupkiem. Pięknie.
Ale bo to byłaby każda inna sytuacja, gdzie ktoś coś zataił. W sensie, no,
Tak. Całkowicie się zgadzam, że to nie chodzi o, o, że to akurat to, tylko po prostu specjalnie zatajenie, bo boisz się, że jak ktoś się dowie, to nie weźmie z tobą ślubu i bierzesz z tym kimś ślub, wiedząc, że masz na swoim sumieniu coś, co mogłoby spowodować, że ktoś, nie wiem, no zabiłeś kogoś albo siedziałeś w więzieniu. O, siedziałeś w więzieniu dwa lata i nie powiesz tej osobie, bo, bo cię zostawi.
by cię zostawi.
No to...
Tak, ale
Ale to, ale to akurat mogłoby się nigdy nie wydać. <laughs> To raczej... Jeszcze ktoś mógł mieć nadzieję, że taka rzecz by się nie wydała, no.
to prawda. To prawda. Ale wszyscy, którzy chcą szybkiego ślubu, brak seksu do ślubu i już.
Tak. Zapraszamy.
<laughs>
<laughs> Dziękujemy bardzo i za następny odcinek. Dziękuję bardzo za wysłuchanie następnego podcastu Poważne Bzdury. Jeżeli wam się odcinek podobał, to zostawcie lajka, a jeżeli nie, to już za tydzień we wtorek następny odcinek. Zapraszam i dziękuję bardzo.